Nazywamy się Dominika Kierpiec.
I Rafał.
Jesteśmy muzykami. Cieszymy się życiem małżeńskim
Artystycznym.
i chrześcijańskim.
O! Dużo osób, z którymi rozmawiamy, które niekoniecznie też są na co dzień tak blisko z Kościołem, jednak przyjeżdżają na Boże Narodzenie, na Wigilię, czekają na Dzieciątko. I dobrze, że możemy się, teraz to dopiero faktycznie zauważamy w czasie, kiedy jesteśmy starsi, kiedy już nie chodzimy do szkoły ani na studia, że faktycznie to jest jeden z takich nielicznych okresów, w których można spotkać tych starych znajomych, nie? Podzielić się z nimi życiem, powiedzieć co u nas, zapytać co u nich. Nie wiem, dobrze żyją, mają dzieci, starają się dbać o swoją rodzinę, nie?
Tak. Ale w czasie Adwentu walczyliśmy też o to, żeby faktycznie na tą mszę gdzieś pojechać czasami w tygodniu, żeby nam się udało troszeczkę lepiej o to zawalczyć. I zawsze ta msza była bardzo taka owocna. Czułam to, że ona nam daje taki właśnie tak nas do bazy <laughs> schrania, zwołuje i no, coś w nas buduje.
Zwołuję. No.
We mnie na przykład zawsze grały pieśni adwentowe, ale Rafał też je odkrył dla siebie, szczególnie w warstwie tekstowej. Dużo o tym rozmawialiśmy i właśnie o tym świetle, o tym, że Jezus jest światłem, o tym, że On przychodzi, że On przyjdzie, ale że tak naprawdę On już jest między nami. I w ogóle właśnie o tej walce ciemności ze światłem. To mnie jakoś bardzo mocno dotykało w ten adwent. Taki obraz naszych czasów, współczesności, że my żyjemy w takiej ciemności jakiejś. Że musimy walczyć właśnie o to światło, że my jako chrześcijanie jesteśmy na pewno tym światłem, ale że w tych tekstach jest coś takiego, właśnie w tych pieśniach adwentowych odkryłam takie ciepło i światło.
Musimy walczyć o światło. O, może nie tyle co żyjemy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Na samym początku Adwentu udało nam się trafić do Dominikanów w Katowicach, gdzie trafiliśmy na jeden dzień z rekolekcji tamtejszych. I ojciec właśnie tam powiedział taką świetną rzecz, że nie warto czekać z przygotowaniem do Bożego Narodzenia, tylko faktycznie zacząć to już wtedy. To był początek Adwentu i właśnie tak mówił, żeby już dzisiaj, nie? Chociażby albo jutro przyjść nie wiem, pójść do spowiedzi, Żeby zacząć to przygotowywanie od siebie, od środka i spróbować się zastanowić nad tym właśnie, jak się przygotować tutaj już teraz. Prezenty i różne takie rzeczy na świętach będą lub nie, okej, ale wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby postarać się poszukać czegoś nowego w sobie, nie? I z tym, jeśli w święta zauważymy coś takiego, albo ktoś inny zauważy, to możemy mieć, czy tak mówiąc kolokwialnie, jeść ten owoc przez cały rok.
Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana.